Hejka, witam Was na kanale Neodymowa Pasja. Jestem w miejscu, gdzie są dwa mosty. Jest most drogowy nade mną, tam jest most kolejowy. Łowiłem już tutaj. Łowiłem tutaj raz. Tutaj startują kajaki. Jak widać, tutaj jest kotwiczka. I fajne rzeczy tu wychodziły, ale wiecie co? Zapomniałem szelek. Nic na to nie poradzę. Albo będzie łowienie dla przyjemności, bez nagrywania. Już nawet o tym pomyślałem. Ale nie byłem już 2 tygodnie na łowieniu i po prostu tak mi tego brakowało, że pomyślałem, że muszę. I zastanawiałem się, czy wszystko mam. Miałem oczywiście wszystko, jak wsiadałem do auta, to wszystko. Ale szelki zostały. <laughs> Zaraz ubieram wodery i zobaczymy, co dalej. Hejka. No i tam wchodziłem do wody. Tam Mieciu jest na brzegu. Przeszedłem sobie tędy. Tu jest taka płycizna. I przeciągnąłem za sobą magnes, już coś tam wypadło. Tu jakieś niebieskie AGD oczywiście było połowione. Jakiś tam winkielek. Wiecie co, tu jest płycej, więc będę próbował tutaj połowić, a później przejdę od tej strony na ten, bo łowiłem tamtym razem z tej strony na moście kolejowym, a tu był dawniej most kratownicowy, więc tam wyciągnąłem ostatnio taki fajny kawał blaszyska grubego. Może dzisiaj też się coś uda z tej strony. O, tu. Także będę nagrywał sporadycznie, ale może już jakieś takie grubsze tematy. No bo mówię, zapomniałem szelek. <laughs> Do usłyszenia. Mówiłem, że będę nagrywał grube rzeczy i co trafiamy? AGD w pięknym białym kolorze. <laughs> Niespotykanym. To szukamy dalej, hej. Patrzcie, jestem poniżej mostu, to jest takie przepłycenie fajne. Widzę, że zatrzymują się na tym różne rzeczy. Mamy takiego soczystego kabana. Pięknego. No, takie coś to jest fajne. Pełne w środku. To nie jest rurka. Wiecie co, chodzę sobie po tej płyciźnie. O, rybka. Chodzę sobie po tej płyciźnie i się przyglądam. Widziałem też... Aha, chodzę i się przyglądam i patrzcie. Kolejny kaban się przykleił. O, jaki piękny ten jest, 2 razy większy. No, to warto było wrócić, widzicie? Taki kawał. Dobra, nie mam jak nagrywać. Sorry za to. Ostatni raz zapomniałem szelek. <laughs> Spójrzcie, przed chwilą wyłowiłem dwa kabany. Tu już jakiś gwóźdź się złapał, ale patrzcie, jak przylega. Przyłapało i widzicie? Rdzawy ślad jest pod spodem. Zaraz będziemy próbować to wydobyć, co to może być.
Patrzcie. Jest rdzawy ślad w wodzie i metal. Także, a magnes naprawdę przywiera konkretnie do tego. Patrzcie. Ja to spróbuję podważyć czymś, może tym jednym z tych kabanów, które mam, bo niestety Mieciu został na drugiej stronie. Jest piękna pogoda, piękna. No nie mogłem tego nie wykorzystać. <laughs> Hej. Udało się wyciągnąć, a już myślałem, że on jest w betonie. Tym kabanikiem wyciągnąłem tego kabanika. Tego pręta chyba z remontu tego mostu. No jest kawał żelastwa. Pełne w środku, ale tak był zarośnięty jakby, kurczę, nie wiem, może faktycznie to było w betonie, tylko woda rozsadziła. No, szukamy dalej. Spójrzcie, co tu się dzieje. Tu mam bazę. Tu są jakieś nogi od leżaka. No niestety jakaś kotwa. Ręcznie kuty gwóźdź. Piękny. Normalnie z okrągłą główką. Tu jest jakiś kaban znowu z kawałkiem betonu. No ale patrzcie, co teraz wyjąłem. <laughs> Jeden rzut. Znów jest jakiś gwóźdź, widzę. W jakimś zawiasie chyba. Znowu kaban. Sorry, ale nic nie widzicie. O, teraz może lepiej. Jakiś dekiel. Aha, przykrywka. AGD oczywiście. Także później wam zaprezentuję to na brzegu, bo tak, no, ciężko mi kręcić. No, powiem wam, że stoję sobie na kamieniu, bo miałem tutaj przed chwilą zaczep. Musiałem na szybkości reagować, a tu taki kaban wpada. Nie wiem, co to jest, jakaś obejma, ale też kawał złomu. A wiecie co, zaczep miałem, bo przykleił mi się kątownik <laughs> do magnesu i wpadł pod kamień. Później wam go pokażę, tam mam taki pręt wystaje, tam mam zrzutowisko, wszystko tam rzucam, nie chcę chodzić tam i z powrotem. No niestety wiaderko muszę mieć na brzegu, bo jest stan wody podniesiony. Hejka. No i znów wpadło coś większego. Ciągnę to. Boję się, żeby się to nie odczepiło. Czy co? A nie wiem, czy to <laughs> jest jakiś garnek znowu. Czekajcie. Co to jest? O, jaki... Co to jest? Nie wiem, jakiś płaskownik? No taki dziwny temacik. Oglądnę to na przykład, ale powiem wam ciężkie. No fajny temat, fajny temat. Łowiłem tu, ale łowiłem, wiecie co, pod mostem. A teraz przeszedłem na tą płyciznę i widzę, że na tej płyciźnie wszystko się osadzało, co tam im pewnie z mostu spadło z góry i czeka na mnie, nie? <laughs> Hej. Chwilę nie nagrywałem, byłem z tamtej strony, teraz wróciłem z powrotem, ale wróciłem po połowach pod mostem kolejowym, gdzie powiem wam, że wyłowiłem 3 AGD, czyli jakąś tam miskę, kawałek garnka i przykrywkę od jakiejś tam Nie wiem czego. <laughs> I wiecie co, wróciłem tutaj dlatego, że miałem miecia tu na brzegu. Panowie tu przyjechali myć auto i trochę się nim zainteresowali. I no niestety na szybko musiałem zakończyć połowy i wrócić do auta. Ale patrzcie, jaki kaban, jaki miecz. Normalnie miecz. Co to jest? Cholera wie, <laughs> jakiś szpikulec. No niezła znajda, niezła. Będziemy się temu przyglądać. Powiem wam, że wiadro już opróżniłem. Wszystko jest w aucie. Są i puszki, jest ten złom, który wyłowiłem do tej pory. Wiecie co, boję się tu łowić trochę, bo widzicie, tu jest taki haczyk. On jest zakotwiony w dnie i takich haków jest tu wiele. Są pozostałości jakieś żelbetowe po starym moście, ale powiem wam, że później wam pokażę. Wyszło dużo gwoździ takich ręcznie kutych, pięknych. Normalnie chyba stara przeprawa musiała być drewniana. Później pewnie za komuny zrobili już tam stalowo-betonową, no a to jest jakieś poprawione już później. Także pokażę wam na aucie już przy podsumowaniu. Hej! No powiem wam, że cieszę się, że wróciłem, <laughs> bo idzie kolejny jakiś temacik. Tak. O, podkładeczka taka piękna, gruba i soczysta. A przed chwilą wyszedł jeszcze jakiś wkręt, a czy Jezu, wkręt, pręt, <laughs> który rzuciłem na brzeg. O, taki pręcik. Ale no mówię wam, ciężko się nagrywa, bo nie mam tych szelek. <laughs> Do następnego. No hejka, czas na podsumowanie. Wpadło trochę kabanów. Wpadły tutaj takie drzwiczki, dosyć konkretne. Pewnie od jakiegoś pieca, kątownik, takie płaskowniki, różne kabany, AGD. To powiem wam, że nie spodziewałem się, bo właśnie większość z tego AGD wpadło mi pod mostem kolejowym. <laughs> Most kolejowy czyściutki, nic. Ale to co najważniejsze, te gwoździe. Patrzcie, okrągłe łebki, kanciaste, kute ręcznie. No mówię, jestem święcie przekonany, że tutaj był kiedyś most drewniany. I patrzcie, jak były zagięte. Prawdopodobnie było coś zbite nim, podgięty pod spód i pewnie jeszcze tutaj coś było wbite, jakiś mniejszy, żeby to trzymało. No ciekawy temat. Lubię takie gwoździe. Ja sobie je zostawię. To co, wypad udany. Szkoda tylko, że tych szelek nie miałem. Tam jeszcze puchy pozbierałem. Nic, do zobaczenia przy następnym filmie. Hejka.